Cześć kochani! Przychodzę dzisiaj do Was z fantastyczną nowością od firmy Oriflame. Dzisiaj chciałabym z Wami porozmawiać na temat nowego zapachu, nowej odsłony, znanej chyba wszystkim Essenzy. No i myślę, że nie ma tutaj osoby, która by nie znała naszego zapachu Giordani Gold Essenza. Jednak dzisiaj nie jest mowa o tym zapachu, lecz o jej nowej odsłonie, która jest równie niezwykła. No i co jest takiego niezwykłego w tym zapachu? Słuchajcie, ja bym go porównała do takiej współczesnej elegancji. Jest to zapach, który spowoduje, że każda z Was, która będzie go miała w swoich dłoniach, poczuje się niezwykle elegancko. Daje on takie poczucie luksusu. Więc słuchajcie, ten zapach jest naprawdę świetny, plus zwróćcie uwagę na flakonik. I teraz co zawiera w sobie ten zapach? Jest to kompozycja wykreowana wokół serca kwiatów pomarańczy, który doskonale znacie, który kochacie. Tutaj mamy akord kamelii, mamy tutaj jaśmin, co powoduje, że ten zapach jest niezwykły. Tak jak wspomniałam, mamy tutaj akord kamelii. Kamelia to jest niezwykle luksusowy kwiat, niezwykle piękny, który, którego aromat nadaje właśnie perfumom takiej subtelnej, bogatej jakości. No i podobnie jak wykwintne kwiaty pomarańczy, tutaj mamy właśnie tą kamelię i jaśmin, które przeplatają się ze sobą, tworząc taki fantastyczny akord różowego złota. No i oprócz przepięknego zapachu, oprócz tych fantastycznych połączeń zapachowych, zwróćcie uwagę na flakon. Flakon jest niezwykle piękny, niezwykle elegancki. Tutaj zawiera detale, i to jest bardzo ważne teraz, które te detale mają osiemnastokaratowe różowe złoto, więc tutaj mamy te przepiękny, ten przepiękny detal, więc słuchajcie, to samo w sobie, sam wizerunek w ogóle tego zapachu, już sam kształt w ogóle tego flakonu powoduje, że jest prawdziwa elegancja, pokazuje um, niezwykłe piękno tego zapachu i zwróćcie uwagę, że on też będzie przepięknie komponował się na półeczce. No i słuchajcie, na zakończenie muszę Wam powiedzieć, że jestem mile zaskoczona, jeżeli chodzi o ten zapach. Gorąco Wam go polecam przetestować, bo jest świetny. Myślę, że będziecie zachwycone zakupem. Dodatkowo w katalogu piątym jest on w bardzo fajnej, atrakcyjnej cenie. Oczywiście, jeżeli nie macie swojego sklepu internetowego, możecie go zakupić taniej. Wystarczy tylko wypełnić darmową rejestrację. Ona jest bez żadnych zobowiązań, bez żadnego ryzyka. Zamawiacie wtedy, kiedy tylko czujecie potrzebę. Jeżeli przez siedemnaście katalogów od pierwszego zakupu nie zrobicie zamówienia, konto Wam po prostu wygasa, tak więc nic się nie dzieje.
A macie dostępy do różnych fajnych zniżek, do programów powitalnych, tak więc gorąco Was do tego zachęcam. Z mojej strony to już wszystko. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Trzymajcie się ciepło, pa!